Trochę chcę z Tobą porozmawiać na temat, jak szybko można odzyskać prawo jazdy w Niemczech. Często macie dosyć trudną sytuację związaną z utrudnieniem w poruszaniu się do pracy czy w pracy. Nie macie osób, które mogłyby Was wozić i chcecie szybko odzyskać prawo jazdy. I naszym celem jest też, żebyś Ty był zadowolony, żebyś była zadowolona i jak Twoim życzeniem jest szybko, no to robimy tak, żeby to było szybko. Ale trzeba wziąć pod uwagę realia, yy, czyli czego dotyczy Twoja sprawa. Yy, jeżeli jest abstynencja, no to kiedy można ją zacząć wykazywać, jak ma być długa. Yy, nie da się, znaczy nie da się tego przeskoczyć często, żeby to trwało, nie wiem, miesiąc, dwa, trzy, no bo są warunki formalne. Ty możesz to zrobić jakoś szybciej, krócej, ale pójdziesz na badanie M P U, wynik będzie negatywny. Nagram też na ten temat, będę prowadzić szkolenie. Dlaczego wynik badania M P U jest negatywny? No bo dlatego, że nie, wiele osób się nie informuje wcześniej u specjalistów, u psychologów transportu w Niemczech. Chce zrobić to jakoś szybko na skróty, a to tak się nie da. Nie da się, nie ma drogi na skróty, ja zawsze powtarzam. Jest tutaj, jesteśmy w kontakcie z klientami, którzy mówią nam, że oni po prostu wezmą sobie ten czas, będą się uczyć. To też zależy od indywidualnych predyspozycji, jak ty jesteś w stanie daną wiedzę przyswoić, jak szybko, jaki masz styl pracy, bo jeżeli pracujesz od siódmej do dwudziestej, no to gdzie ma się tą siłę jeszcze na naukę, na sesję i żeby w ogóle przemyśleć to, w jakiej jest się sytuacji i tak dalej, żeby pooglądać wideo, poczytać jakieś tam materiały, popisać i tak dalej. Także musimy zgrać tutaj też różne terminy związane ze złożeniem dokumentacji w Wydziale Komunikacji. To jest kolejny temat. Zobaczcie, ile to jest czynników, które na, mają wpływ na to, kiedy najlepiej do badania M P U przystąpić. Także to wymaga indywidualnej analizy. Nie zastanawiaj się długo, tylko zgłoś się na przykład do nas, pomożemy Ci o tym wszystkim porozmawiać, rozwiać wszelkie wątpliwości, ustalić Twój indywidualny plan działania. Nigdy nie jest tak, że zawsze w każdym przypadku jest tak samo.
A nie, jak ktoś mi mówi, no bo kolega miał tak i tak, to ja czemu nie mogę mieć też tak samo? Nie wiem, nie zajmujemy się kolegą, tak? Nie zajmujemy się znajomym, zajmujemy się tobą. I w tym wszystkim musisz nam też zaufać, że my wiemy, co robimy, my wiemy, jak przez to, to poprowadzić i o wszystkim Cię poinformujemy. Zgodnie z tym, co będziesz, jaką wiedzę będziemy mieli, co jest w dokumentacji, to wszystko będziemy analizować. Także zobacz, ten proces jest, może się wydawać trochę skomplikowany, ale krok po kroku te wszystkie wątpliwości wyjaśniamy. Często już w pierwszym kontakcie, często już na pierwszej analizie dokumentów dziewięćdziesięciominutowej z psychologiem z naszego zespołu. Także nie wahaj się, nie zastanawiaj, wszystko da się zorganizować, płatność w ratach miesięcznych, wszystko po to, żeby Ci ten proces ułatwić, a nie utrudnić.